Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich ponownie z tej strony beardrust. Witam Was ponownie na moim kanale. Moi drodzy, około 9 miesięcy temu, czyli był to pierwszy film, jaki opublikowałem na swoim kanale w tym roku. A był to film recenzja pierwszego produktu od nowej, jak na tamten czas, polskiej marki Jacky Jo. I była to recenzja Jacky Jo Paste. Jeśli nie widzieliście tego materiału, gdzieś tu do góry zostawię Wam link. I dzisiaj przychodzę do Was z taką prezentacją i wstępną recenzją nowych kosmetyków, tym razem do pielęgnacji brody, właśnie od marki Jacky Jo. Dzisiaj ma miejsce premiera olejku do brody i balsamu do brody właśnie od krakowskiej manufaktury Jacky Jo. Także bardzo serdecznie zapraszam Was do filmu i będziemy sobie dzisiaj mówić o tych dwóch kosmetykach. To co? Lecimy! Marka Jacky Jo kontynuuje swoją pomysłową ideologię. Nie wiem, czy pamiętacie, już o tym mówiłem przy okazji recenzji Paste. Ta ideologia traktuje o tym, że każdy z nas ma w sobie taką lepszą wersję siebie, takiego swojego jakby przyjaciela, który pomaga nam podejmować decyzje, popycha nas w dobrym kierunku i stara się wzmacniać u nas takie pozytywne życiowe wartości jak prawdomówność, szczerość, opiekuńczość, naturalność i tak dalej. No i jakby ta ideologia cały czas jest kontynuowana. A co za tym idzie, to również fakt, że marka Jacky Jo bardzo mocno stawia na życie w zgodzie z naturą. Dlatego też takie hasła jak recykling, ekologia i tak dalej są bardzo za pan brat z marką Jacky Jo. No i oczywiście opakowania, w których znajdują się kosmetyki, mogą zostać poddane recyklingowi. Mamy tutaj szkło, aluminium i tak dalej. No i jakby nowy design, a właściwie design tych nowych kosmetyków, o których dzisiaj sobie opowiemy, jest taki sam, jest tożsamy z pastą, którą recenzowałem wcześniej, czyli właśnie mamy szklane pojemniczki, mamy bardzo proste, minimalistyczne, schludne etykiety. No i co? Zacznijmy sobie może od balsamu.
Balsam do brody wygląda jak mniejsza wersja pomady. Pojemność słoiczka to 60 ml. Solidne grube szkło i aluminiowa zakrętka sprawią, że balsam będzie dłużej świeży. Etykieta jest biała z granatowymi napisami. Dowiemy się z niej, co w składzie piszczy i jak używać balsamu. Sam produkt ma kolor beżowo-ziemisty, a jego konsystencja przypomina nieco scukrzony miód, a to za sprawą organicznego i nierafinowanego masła shea. Balsam jest nieco zbity i wybiera się go z lekkim oporem. Trzeba go solidnie rozetrzeć i rozgrzać w dłoniach. Zapach balsamu jest bardzo, bardzo delikatny i uderza w cytrusowo-lawendowe nuty, ale nie tak wyraziste co w pomadzie. Są one wymieszane z takim jakby woskowym zapachem. Balsam zarówno konsystencją, jak i zapachem przypomina mi testowane dawno, dawno temu balsamy od Dr. K Soap Company czy The Brighton Beard Co., które bardzo miło wspominam. Jacky Jo balsam oparty jest na wosku ryżowym i wosku karnauba, a co za tym idzie, ma mega chwyt, więc nie trzeba się martwić nawet jeśli twoja broda jest długa i niesforna, bo produkt poradzi sobie z nią bez problemu. W składzie również odżywcze oleje takie jak olej z awokado, rycynowy oraz witamina E. Balsam sprawia, że broda ma zdrowy wygląd, ale nie trzeba nakładać dużych ilości, żeby nie przetłuścić brody, bo balsam jest bardzo wydajny. Olejek mieści się w szklanej buteleczce o pojemności 30 ml. Producent wybrał pompkę jako aplikator i myślę, że sporo z Was to doceni, bo jest to bardzo funkcjonalne rozwiązanie. Mamy też zabezpieczenie, aby przypadkiem nie wycisnąć olejku, powiedzmy jak gdzieś tam wkładacie go do kosmetyczki, czy zabieracie w podróż. Produkt ma blady słomkowy kolor, a jego konsystencja nie jest ani zbyt gęsta, ani zbyt leista. Powiedziałbym, że jest w punkt. Tutaj zapach zbliżony jest mocno do pasty. Czuć wyraźne i kwaskowate cytrusy. W składzie znajdziemy odżywcze oleje z pestek winogron, awokado i olej rycynowy. Dzięki nim broda będzie odżywiona, włos zabezpieczony i łatwiej będzie się rozczesywał.
Co mogę powiedzieć o tych kosmetykach po prawie tygodniu testowania ich? Ano to, że jeśli szukacie czegoś wow, szukacie kolorów, szukacie przepychu, szukacie czegoś, co jest wystrzelone w kosmos, to tutaj tego nie znajdziecie. Tutaj nie ma żadnych fajerwerków. Natomiast jeśli cenicie minimalizm, cenicie bycie eko, życie w zgodzie z naturą, a cenicie sobie naturalne i wegańskie składy, a także przemyślane i solidne działanie kosmetyków, to z pewnością produkty Jacky Jo będą dla Was bardzo dobrym wyborem. Uważam, że w komplecie z pastą do włosów, nowy olejek i nowy balsam do brody stanowią bardzo fajną, spójną całość, bardzo fajny zestaw dla współczesnego mężczyzny, który zwraca uwagę na pielęgnację swoich włosów i brody. Ja z niecierpliwością czekam na kolejne nowości od marki Jacky Jo. No i serdecznie zapraszam Was do sprawdzenia pełnej oferty. Od niedawna również hula nowa strona Jacky Jo. Także jeśli chcecie sobie więcej poczytać o marce, poczytać sobie o kosmetykach, zapoznać się z twórcami, to oczywiście link znajdziecie na dole w opisie. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę, zasubskrybujcie ten kanał, aby być na bieżąco z nowymi produkcjami. No i co? Życzę Wam spokojnego dnia, spokojnego wieczoru. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za poświęcony czas i do zobaczenia. Na razie, cześć.